Te wszystkie emocje, które nam towarzyszyły, no to były skrajne emocje. To była taka i rozpacz, i strach, bo nikt z nas nie wiedział, z czym się to spodzie-, z czym się, czego się spodziewać. Kiedy zaczęliśmy się dowiadywać, no to się okazywało, że to jedna z najgorszych wad i najtrudniejszych, najbardziej śmiertelna, jeśli chodzi o tamte czasy. No jedyną nadzieją, tak naprawdę jedyną nadzieję dawał nam ten ośrodek w Łodzi. I kiedy tam już byliśmy, to przyznam, że te wspomnienia są słodko-gorzkie. Bo ten cały strach o życie syna, ten miesiąc na ojomie, te wszystkie komplikacje, ale też ci wszyscy rodzice, którzy tam byli, którzy z nami mieszkali w tym hotelu, którzy nas uczyli pewnych rzeczy, bo no pewnych rzeczy nie wiedziało się, jak się do tego dziecka podejść, na co patrzeć, kiedy jest na ojomie. Pamiętam taką pierwszą sytuację, po pierwszym dniu Janek pierwszy raz zszedł z respiratora, kiedy miał trzynaście dni. I tak bardzo się cieszyłam z tego, że on zszedł z tego respiratora. A moja koleżanka mówi, nie ciesz się za bardzo, bo to będzie normalne, kiedy on znowu na to wróci. Um, I tak było. On po kolejnej dobie był znowu podpięty do respiratora. Respirator wracał siedem razy. Dopiero ósme odpięcie było odpięciem ostatecznym.
I'm caught up in a dream, I don't want it to stop. Been feeling this way every minute since I met you.
Nasza opowieść zaczyna się w zasadzie w momencie, kiedy Janek się urodził. Kilka godzin po porodzie okazało się, że jest coś nie tak, że on nie ma apetytu, cały czas śpi i jego skóra jest marmurkowa. I tak naprawdę dopiero po półtorej doby okazało się, że padła diagnoza, zabrała nas ze szpitala powiatowego karetka do Gdańska, do Akademii Medycznej i tam dopiero stwierdzono wadę, czyli H L H S, brak lewej komory serca, tak to się nazywa, czyli hipoplazja lewego serca. W tym czasie syn już był w takiej formie, że to był szok wielonarządowy, jego organy przestawały działać. Ale jakimś cudem po kilku dniach jego organizm zaczął się podnosić po, po dostawaniu podstawowych leków. W szóstej dobie okazało się, że jest możliwość przetransportowania go do szpitala, do ośrodka, który się zajmuje takimi dziećmi, czyli do ośrodka Centrum Matki, Zdrowia Matki Polki w Łodzi. I w siódmej dobie już był śmigłowcem przewożony tam. Więc nasza historia przez większość naszego życia związana jest właśnie z ośrodkiem też w Łodzi, gdzie on przeszedł swoje wszystkie zabiegi kardiochirurgiczne dotychczasowe przed transplantacją. W wieku trzynastu dni przeszedł pierwszą operację, tak zwaną planowaną. Przy tej wadzie powstają, musi być przeprowadzone trzy operacje i pierwsza musi być przeprowadzona w jak najszybszym terminie, bo inaczej dzieci umierają z tą wadą. To jest wada śmiertelna i każda z tych operacji, ona nie naprawia tego serduszka, ona tylko zmienia układ krwionośny i budowę tego wszystkiego, żeby można było funkcjonować w miarę dobrze. Więc każda z tych operacji, które przeszedł, pierwszą w wieku trzynastu dni, drugą w wieku dwóch, siedmiu miesięcy, a trzecią w wieku niespełna trzech lat, każda z tych operacji była operacjami paliatywnymi.
Te wszystkie emocje, które nam towarzyszyły, no to były skrajne emocje. To była taka i rozpacz, i strach, bo nikt z nas nie wiedział, z czym się to spodzie-, z czym się, czego się spodziewać. Kiedy zaczęliśmy się dowiadywać, no to się okazywało, że to jedna z najgorszych wad i najtrudniejszych, najbardziej śmiertelna, jeśli chodzi o tamte czasy. No jedyną nadzieją, tak naprawdę jedyną nadzieję dawał nam ten ośrodek w Łodzi. I kiedy tam już byliśmy, to przyznam, że te wspomnienia są słodko-gorzkie. Bo ten cały strach o życie syna, ten miesiąc na ojomie, te wszystkie komplikacje, ale też ci wszyscy rodzice, którzy tam byli, którzy z nami mieszkali w tym hotelu, którzy nas uczyli pewnych rzeczy, bo no pewnych rzeczy nie wiedziało się, jak się do tego dziecka podejść, na co patrzeć, kiedy jest na ojomie. Pamiętam taką pierwszą sytuację, po pierwszym dniu Janek pierwszy raz zszedł z respiratora, kiedy miał trzynaście dni. I tak bardzo się cieszyłam z tego, że on zszedł z tego respiratora. A moja koleżanka mówi, nie ciesz się za bardzo, bo to będzie normalne, kiedy on znowu na to wróci. Um, I tak było. On po kolejnej dobie był znowu podpięty do respiratora. Respirator wracał siedem razy. Dopiero ósme odpięcie było odpięciem ostatecznym. To było trzy lata temu. Usłyszeliśmy, kiedy Jankowi w lipcu jego stan się pogorszył. W miarę został wyrównany po miesięcznym pobycie w Łodzi. Wtedy w październiku ponownie wróciliśmy, bo jego stan się ponownie pogorszył. I wtedy usłyszeliśmy, że serce przestaje pracować, prawa komora przestaje się kurczyć. Wydolność jest na poziomie dwudziestu pięciu procent i lekarze, a jego też zastawki są skrajnie niedomykalne, więc lekarze jedyną opcją dla niego jest już w tym momencie transplantacja.
Prawdę mówiąc, przez no do wieku y, lat trzynastu jedyne co, jedyna różnica, no to po prostu nie mogłem biegać, nie mogłem grać w piłkę, bo po prostu każdy wysiłek był dla mnie, powodował, że szybko, dość szybko się męczyłem i był dla mnie no, nie najbezpieczniejszy. Praktycznie jedyny sport, jaki mi został, to spacery i szachy. Może dart. Więc no nie było, <clears throat> więc no tyle, plus nie mogliśmy nigdzie polecieć, ponieważ zbyt wysokie lub zbyt niskie ciśnienie, czyli zero nurkowania głębinowego, ani zero latania samolotem, ponieważ zbyt wysokie lub zbyt niskie ciśnienie mogło spowodować, że moje, z moim sercem się staną problemy nieodwracalne, więc przez, no, przez lat piętnaście nie mogliśmy kompletnie nigdzie, za, nigdzie gdzieś daleko za granicę. Nie było aż tak inaczej, no do wieku lat trzynastu. Wtedy okazało się, że moja wątroba, ponieważ przez to, że serce nie pracowało tak jak normalne, nie dostarczało dostarcz- dostatecznie dużej ilości krwi do wątroby i powodowało to problemy z wątrobą, takie jak marskość, to, że wątroba była powiększona, twarda, a być twarda nie powinna. I skończyło się to chorobą o nazwie enteropatia, czyli w skrócie mój organizm miał problemy z Trawieniem tłuszczu. Byłem na diecie kompletnie minimalizującej tłuszcz do po prostu bezwzględnego minimum, więc było pilnowane dieta plus było pilnowane bilans ujemny, czyli żeby było więcej płynów wydalonych niż przyjętych. Co niestety było kolejnym co miało kolejny skutek uboczny, ponieważ zbyt duże odwodnienie powodowało w moim wypadku to, że po mamie mam tendencję do migreny i po prostu zbyt duże, zbyt to, to, że byłem odwodniony, to zbyt duży brak płynów powodował, że miałem migreny. Nie wiem, chyba siedem, może osiem lat miałem. Yy, tak, pewnie siedem, osiem. Pojechaliśmy do lekarza rodzinnego, mama przeglądała jakąś kartę i się pytam, co to za rysunek, a i czemu ten się różni? A mama mówi, o to jest rysunek normalnego serca, a to jest rysunek twojego serca. Ja się pytam, czemu ono jest mniejsze? A mama mówi, no bo ty masz tylko połowę. I tak właśnie się dowiedziałem, że mam pół serca.
Że to był taki szok, bo my przez, przez to, że żyło nam się naprawdę dobrze, nie odczuwaliśmy tego oprócz leków, oprócz tych codziennych jakichś tam rutynowych badań, które mu wykonywaliśmy, pomiarów codziennych, nie odczuwaliśmy jakiejś różnicy między zdrowym a chorym dzieckiem. I szczerze mówiąc, myśleliśmy, że tak będzie jeszcze przez wiele, wiele lat. I to był taki szok, jakby ktoś z-, strzel-, strzelił nas obuchem. Chyba tak w głowę, to chyba tak to trzeba nazwać. W ogóle nikt się tego nie spodziewał. My staraliśmy się też Jankowi nie do końca mówić, co się dzieje, bo nie wiedzieliśmy, czy znajdziemy ośrodek, który zgodzi się wykonać transplantację dla naszego dziecka. Dlatego, że zanim wykona się transplantację serca u Jaśka, najpierw trzeba wrócić do układu krwionośnego, który ma każdy inny człowiek, a on w tym momencie narodzin go takiego nie miał. Bo w momencie narodzin on nie miał niektórych połączeń. W czasie zabiegów trzech kardiochirurgicznych wytworzono mu nowe połączenia. I to wszystko trzeba było wrócić do stanu poprzedniego. Trwało to więcej niż cztery godziny, które ma się przysłowiowe serce czekające na, poza organizmem. I to był nasz duży problem też. Nie każdy ośrodek się na to zgodził, nie każdy miał doświadczenie. I dopóki nie wiedzieliśmy, że znajdziemy jakiś ośrodek, nie chcieliśmy Jaśkowi mówić.
Dla mnie to było bardzo, bardzo dobra wiadomość, naprawdę się ucieszyłem, tym bardziej, że było mi mówione, że dzięki temu będę mógł e, w końcu normalny sport, normalnie jazda na rowerze, bieganie, wszystko. No i co najważniejsze dla mnie jako wielkiego fana podróży, mimo że jedyne co zwiedziłem to Polskę i kawałek Szwecji. Minimalny wycinek Niemiec, ale to naprawdę malutki, no bo tylko niemiecką część Świnoujścia, więc to naprawdę mini, mini, minimum. Więc no stwierdzenie, że no po przeszczepie będziesz mógł latać samolotem normalnie, no to dla mnie, dla mnie to były same dobre wiadomości. Ja nie widziałem w tym żadnych minusów, ja się cieszyłem.